Cześć, witajcie, z tej strony WoMift. Dzisiaj na WoMiftowicach zbuduję mosty. Yy, w sensie taki jest cel na dzisiejszy odcinek. Yy, jeden będzie jakby tu, tam. Yy, drugi będzie tutaj lecieć i tam, a trzeci będzie tam. I jeszcze będę chciał zrobić dwie rzeczy na dzisiejszy odcinek. Oczywiście, jeżeli się też zdążę, bo jak wiecie bądź nie wiecie, tu są schodki. I tutaj do, będzie drabina w dół. Tutaj tej wody nie będzie. E, ją zlikwiduję. I tutaj jest taka jaskinia. Ja to teraz oświetliłem, ale wcześniej przed chwilą prawie mnie y, tutaj moby zabiły. Ja to zakleję, żeby one tu nie wchodziły. Wody się pozbędę. Zbuduję te mosty i takie trzy cele na dzisiejszy odcinek. Najbardziej bym chciał zbudować te mosty, bo one by bardzo szybko tak ułatwiły poruszanie się. Bo jak widzicie, tu są góry, rzeki, jeziora, więc by było łatwiej. I jeżeli chcecie więcej odcinków z WoMiftowic, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli chcecie właśnie tutaj więcej z tego filmów. Pierwszą rzeczą, którą będę chciał zrobić, to właśnie zakleić tą dziurę tu i dorobić tutaj drabinę i dokończyć schodki, bo jednak to mi trochę ułatwi wchodzenie. A mosty zrobię na końcu. Będę musiał jeszcze do nich zebrać e, drewno. Najpierw będę musiał pójść. O, w ostatnim odcinku byłem w tych jaskiniach, gdzie były podziemne miasta. I zdobyłem dwadzieścia trzy diamenty, z których sobie już zrobiłem e, w tamtym odcinku kilof. Ale dzisiaj już je, myślę, że większość z nich ich wykorzystam. E, pierwszą rzeczą, którą chciałbym e, z nich zrobić, nie licząc już kilofa, to chciałbym jeszcze zrobić sobie właśnie tutaj sikierkę diamentową, która na pewno mi ułatwi y, wszystko kopanie. Chciałbym też klatę i chyba hełm, jeżeli mi starczy. To klatę mi na pewno starczy. I hełm jeszcze tak, to mi zostały cztery diaksy, ja je tu odłożę. I nie myślę, że to są moje ostatnie w ogóle tutaj diaksy, bo to nie, ja pewnie będę jeszcze dużo razy chodził do jaskini kopać je. Sobie założę tą zbroję. I dobra, mam piękne wyposażenie sobie, taką ładną zbrojkę. Yy, idę już po te drzewa. Ja ogólnie mam zamiar yy, robić ten most. On nie będzie jakoś ładny, na pewno będzie oświetlony pochodniami. Yy, I mam zamiar go zrobić tu właśnie z dębowego drewna. Ale nie, diamentową sikierką się aż przyjemnie działa. Tak szybko, bardzo niszczy. Nie to co kamienną albo drewnianą.
Dobra, jest pięknie, wszystko mam. Myślę, że pięćdziesiąt osiem bloków drewna mi wystarczy na zbudowanie tego. Zaraz sobie to przerobię na deski. I zasadziłem sobie te drzewa, żeby one potem odrastały. Żebym potem nie miał takich wyciętych placków w lesie. Ej, już zaczęłam i mam pierwszy stack. Czekajcie, tutaj kolejne. Ej, tu dużo klikanie, kolejny stack, kolejny, kolejny stack. I tu pewnie jeszcze kilka trochę zostanie. I tu pra-, no, no, mamy raz, dwa, trzy, cztery, ponad cztery staki. Dobra, teraz sobie robię trochę drabinek. E, a nie, to ja muszę jeszcze patyki sobie najpierw zrobić. I ile mam? osiemnaście. Chyba tyle wystarczy, jak coś to dołożę. Dobra, ja się tutaj pozbywam pierwszej wody i idę po drugą. A poczekajcie, ja jeszcze miałam y, tu. Mm, to zakleić chwilę, tylko zombie. I cyk. Dobra, jest. Ym, w sumie koblem to zakopię. O, to jakoś w ten sposób to teraz zabuduję, tylko już mi brakuje kobla, to ja sobie tutaj dokopię. Ym, o, mam już jedenaście. Tak myślę, widzowie, że z dwadzieścia y, bloków kobla mi wystarczy, żeby całą tą dziurę. Bo szczerze mówiąc, on, ona nie jest jakaś duża, taka mała. Szybko sobie z nią poradzę. Dobra, biorę kobla i zaczynam sobie tutaj. Dobra, cyk, jeszcze tutaj, a góry, cyk, pyk. I muszę jeszcze tu dokończyć. Dobra, jest, zabudowałem tu i jeszcze z tamtej strony, bo nie wiedziałam, czy tam mogą się respić, bo tam była taka mniejsza dziura. I teraz kwestia dorobienia tych drabin. Najpierw muszę zablokować tą wodę. Z tamtej strony już ją zablokowałem, yy, tylko najpierw płynę do góry. Yy, dobra, jest, woda zaklejona. Tam się wodę już zabrałem, tutaj akurat się leje tylko moja, ale noc się jak tam... O, no już księżyc wstał. Tylko tutaj akurat jest oświetlone, to ja się muszę położyć. I dobra, noc jest za mną, idę dokończać. W sumie to mo- mogę dorobić jeszcze trochę tych drabinek. Tutaj ogólnie są schody i tu będą... Nie spadłem! A dobra, przeżyłem. E, I tutaj będzie właśnie zejście, dlatego ja sobie muszę tu bloków dostawić, bo w powietrzu tych drabinek niestety nie postawię. Cyk. Muszę tam do końca dodać. I właśnie na tym tutaj drewnie będzie e, przed nim właśnie drabinki postawione. Dobra, jeszcze tutaj muszę dostawić. Tu, a do końca tam tu już jest dirt. Teraz muszę trafić. Yy... Czy trafię? Znowu nie trafiłem, nie. Teraz wystarczy tutaj do końca rozstawić drabinę. Ja tutaj, widzowie, musiałam sobie jeszcze dorobić czterdzieści osiem drabinek, bo tutaj mi zabrakło. Yy, tutaj jeszcze dużo.
Ja nie wiem dlaczego, ale ja nie mogę na tym. Nie wiem, tak przytupanej ziemi nie mogę, nie można położyć drabinek. Ja ją muszę rozwalić i położyć zwykłą. Dobra, i muszę tu jeszcze ostatni schodek dostawić. I teraz mogę wam pokazać efekt końcowy. E, tutaj się wchodzi po schodach. Jedzie się do góry. Tu do końca, tak jak w dół. I tu sobie schodki jeszcze dorobiłem i tutaj się kończy. I tutaj jak się schodzi jeszcze, e, przed chwileczką dorobiłem tutaj schody jeszcze w dół i drabinki. I ogólnie efekt prezentuje się tak. O tak, mniej więcej się, się tam od góry nie widzicie, ale ja to tak z dołu pokazuję. I teraz przejdę do głównego celu tego odcinka, czyli mosty. I pierwszy most, który tu, z, w sensie w zasadzie to dwa, to tutaj będzie nas w tamtą stronę, do tamtej wyspy, do tej wioski, tutaj, jakbym tam chciał, szedł, potrzebował. I ten pierwszy most będzie się zaczynał jakoś tam i kończył tutaj, do tej wyspy. Ten most będzie jednak tutaj, bo jak byłem tam, to sobie popatrzyłem, jednak by krzywo wyglądał. Więc tutaj zaczynam budowę. Wy to pewnie teraz ogólnie zobaczycie w, w przyspieszonym tempie, więc miłego oglądania. I jest, widzowie, cały most ukończony. Jak widzieliście przed chwilą, w takim przyspieszonym tempie nagrałem. Tylko teraz wystarczy go tylko oświetlić. Jeszcze i będzie gotowy. I tutaj, widzowie, sobie jeszcze dorobiłem schodki, żeby się łatwiej wchodziło do tej drugiej wioski. I co? Biorę się teraz za budowanie drugiego mostu, czyli od tamtąd do tamtąd, jakbym chciał chodzić na tamte góry. Przed, w poprzednim odcinku e, z Womiftowic e, właśnie tam szłem, tam znalazłem mob spawner, ale tam się daleko nie zagłębiałem, tylko tak z grubsza tam przeszłem, żeby zobaczyć, co tam jest. E, ogólnie, o, spójrzcie, o, tutaj będzie się zaczynał most i po prostu ciągnął do drugiego brzegu, w tym miejscu. Zanim ja pójdę robić kolejny most, muszę najpierw pozbierać drewna, bo mi już braknie.
Dobra, mam już y, prawie dwa staki y, bloków drewna, tam dużo zasadziłem sadzonek, idę je przerobić i buduję dalej mosty. Dobra, pierwszy stak i dru- drugi stak, trzeci stak, w sensie w zasadzie to mam cztery teraz. Prawie piąty i mam jeszcze drugi stak. Mam prawie, y, y, w sensie mam ponad osiem staków drewna desek, więc mogę iść na luzie, ale no trochę długi jest ten most, drugi, pierwszy, który zbudowałem. Dobra, mam trochę desek, bloków i biorę się za budowanie. Dobra, i kolejny most w tą stronę jest gotowy, teraz wystarczy go oświetlić. I to tyle. Kolejny most jest gotowy. Idę teraz budować kolejny. Trzeci most będzie mniej więcej tutaj, ale zanim go zrobię, to muszę iść spać. A będzie tam, bo mam pomysł na jedną budowlę, ale nic nie obiecuję, nie mówię, bo może plany się jeszcze zmienią, ale ta... może coś tam będzie, to na pewno. Dobra, noc zachodzi. W ogóle sorry trochę widzowie, ale wczoraj nie było odcinka, a chciałem wrzucić, bo, yy, bo nagrałem odcinek z Rainbow Friends Chapter dwa z Kozą, Misemi i Michem. Tyle, że w połowie nagrywania nagle wyłączyło po prostu nagrywanie. I dlatego nie było filmu, bo pod ostatnim filmem z Roblox Rainbow Friends Chapter jeden wbiliście aż ponad osiemdziesiąt wyświetleń i trochę łapek w górę, już nie pamiętam, ale myślę, że tak ponad pięć łapek w górę chyba było. Tak, nie, około pięciu łapek w górę. Więc Wam bardzo dziękuję i w ogóle dziękuję, że wbiliście aż czterdzieści trzy subskrypcje na moim kanale. Yy, ostatnio robiłem specjal na trzydzieści pięć subskrypcji, wrzuciłem sześć dni temu chyba piosenkę i pod nią wbiliście prawie chyba sto siedemdziesiąt wyświetleń. I ja tu tak mówię i mówię, a tu już most dochodzi do końca i w zasadzie jest już skończony. I tak tu kolejny most się prezentuje, teraz chcę go oświetlić, żeby tu się mi moby nie respiły. Tak, i jest skończony. Kolejny i prawdopodobnie ostatni most yy, będzie jakby, no, leciał nad tym. On akurat będzie prosty, ten jest bardziej taki na skos. Yy, będzie jakoś odtąd do tamtąd, to chyba będzie tak, yy, najdłuższy most. Chyba tak. Już drewna znowu nie muszę kopać, bo tutaj mam dużo, myślę, że tyle mi wystarczy.
A, tutaj crafting zostanie i ja idę do góry, bo od... stamtąd zacznę budowę, bo niepotrzebne jest tam chodzenie, jak tutaj mogę szybko się dostać. Cyk, dobra, jeszcze tutaj po schodkach i jestem w domu. Dobra, ja tutaj sobie robię półpłytki, jeszcze trochę potrzebuję. I dobra, to już na razie tutaj sobie ym, ostatnie dorabiam. Myślę, że na razie tyle staków półpłytek drewna mi wystarczy. A jak coś to mam przy sobie tutaj crafting, to sobie dorobię. I tutaj właśnie stąd, yy, no jakoś tak mniej więcej będzie się do tamtąd przez całą długość ciągnąć most. Tutaj jest wioska, więc z góry będę miał blisko. Yy, dobra, i w zasadzie ten most jest już prawie skończony, już się na nim moby respią. Tylko muszę tutaj jeszcze dokończyć schodkami, bo myślałem, że będę trochę za wysoko go tu zrobiłem. Cyk, cyk i tu. I jeszcze tutaj dokładam schodki pięknie. I ten most można powiedzieć, że jest skończony, no bo w sumie jest tutaj trochę schodków musiałem dorobić. Jest jakiś kanion. I to są wszystkie na razie mosty na ten odcinek. Ja go sobie tu za chwilę mm, oświetlę, a on chyba jest najdłuższy. Już prawie spadłem, bo tu jest jeden, tam zrobiłem jednego i jeszcze tam. Um, nie wiem, czy to są na razie wszystkie, ale może jeszcze jakiś zrobię odcinek, gdzie będę jeszcze jakieś mosty budował. Dobra, ja się tu jeszcze prześpię. I pięknie, dobra, wstaję i muszę sobie pochodni dorobić, bo ja chcę to oświetlić. Zdałem sobie sprawę z tego, że tutaj mojego węgla nie ma i tylko w piecach mam ostatni węgiel, więc muszę pójść yy, na dół i do, yy, pozbierać, bo widziałem właśnie tam, gdzie zaklejałem jaskinię. Aha, znowu nie trafiłem, jestem ciągle o włos od śmierci. Dobra, tutaj sobie to zbiorę. Cyk i dobra, yy, mam wszystko, teraz muszę to przerobić. I mam piętnaście chleba. Na razie to mi wystarczy tylko tyle. I o, jest, no jak mówiłem, tutaj węgiel. Ej, go tu pewnie będzie raczej dużo, bo najczęściej rudy węgla są zawsze jak największe.
I tutaj jeszcze ostatni, dobra. Y, jest wszystko. Pochodnie teraz robię sobie dużo. trzydzieści dwa mi na pewno starczą. Dobra, biegnę to oświetlić. Cyk. Tutaj y, cyk. Myślę, że w takiej odległości będzie dobrze. Cyk. Tu też. I ja, widzowie, naprawdę wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje. W dodatku powoli będę tym momentem zakończał ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli film wam się spodobał. I mogę wam pokazać jeszcze raz wszystkie te mosty, ale to już w fajnych slajdach. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!